Przypominamy, że ten film jest w rozdzielczości HD. thank <laughs> you Zwykle interesujące rzeczy tu widzę. Destylaty owocowe, nalewki. Co teraz? Idźmy dalej. Króciutki procesik. Cebula, słonina, pomidor, paprikaz. A, dobra, jeszcze jeden plaster. Mm -hmm, mm -hmm, mm. Podróże kształcą, zwłaszcza te z Robertem Makłowiczem. Podszto. Kto tego nie zobaczy, ten kiep. Makłowicz w drodze. We wtorek w ITVN Extra. Tego stolarza nie trzeba nikomu przedstawiać. Znacie mnie, prawda? Cześć Dareczku! Pomożesz przygotować prezent dla mojego męża. Mam kilka fajnych pomysłów. Projekty z fantazją. Poza. Proste rozwiązania. Wiesz, na medale. Jednych będą wisiały, tu, drugie. Tu. Spełnione marzenia. Mega, mega udane. Też coś mam. Darek Pierwszy Miejsce w jeszcze stolarce solo. <laughs> Same miłe niespodzianki. Darek Solo w piątek w ITVN Extra. Wykonują najbardziej niebezpieczne zawody świata. Bądźcie gotowi na najgorsze, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Każdego dnia podejmują ryzyko. Wszyscy chcą być na miejscu i jak najszybciej uporać się z problemem. Liczy się dla mnie tylko to, że może pomóc. Ratują innych za wszelką cenę. Ryzyko jest naprawdę duże. Jeden błąd może kosztować życie. Skrajne ryzyko. W czwartek w ITVN Extra. Rozpoczynamy odliczanie. Na początku było marzenie. W końcu udało się. 50 lat temu wylądowaliśmy na Księżycu. Jak daleko zaszliśmy od tamtej pory? Retro, go! Final, go! Najlepsze filmy dokumentalne o podboju kosmosu. Jeden po drugim. Wyjątkowy dzień. To niewiarygodne. Spektakularne. W sobotę 20 lipca. Start o 14.05. w ITVN Extra. Kroi się świeża porcja obłędnych przepisów dla wszystkich przymulonych jesienną aurą. To jest dopiero orzeźwienie. Jakubiak eksperymentuje i zaskakuje. Smażyliście kiedyś rzodkiewkę? To po prostu jest pyszne. Nie zaszkodzi spróbować. Zadziw bliskich i postaw na stół coś zupełnie nowego. Viva la tomatina! Jakubiak lokalnie. W piątek w ITVN Extra. Oto Danuśka i jej bar, gdzie non-stop leci kabarecik. Słuchajcie dwa razy, bo nie będę powtarzać. Co tak robi? krótko działa. Tak, czekamy, gniazdo jest gotowe, czekamy na przylot samców. Zaczyna się kurzyć. O tym spotkaniu będą pisali w podręcznikach chemii. To spadam, jak mawiają alpiniści. Zajrzyj do baru u Danuśki w sobotę w ITVN Extra. Profesor historii zabiera nas w podróż w czasie. Wygląda jakby przed chwilą stąd wyszli. Cały dom to trójwymiarowy obraz, a my jesteśmy jego częścią. To nie scenografia filmowa, ale autentyczne eksponaty pamiętające miniony czas. Nakręć się na fascynującą przygodę. Otwieramy przed Tobą sekretne muzea. W piątek w ITVN Ekstra. Najnowsze wynalazki dowodzą, że przyszłość już nadeszła. Genialne urządzenie. Stawiamy przełomowe kroki. Mam wolne ręce. Mogę wykonywać swoją pracę. Dokonujemy odkryć, które zmieniają kierunek rozwoju cywilizacji. Trzeba sprawić, aby ludzie zasmakowali w walki. Zobacz, dokąd zmierzamy. Futuroskop, W środę i TVN Extra. Dobry, oryginalny ciuch jest dziś na wagę. Złota. Szukamy najzdolniejszych, początkujących projektantów mody. Mają 3 minuty. W tej branży przetrwa najsilniejszy i najlepszy. Żeby przekonać do swoich projektów Żyli. One są zainspirowane zapachem krwi. I potu nie zabraknie. A kto zwycięży? Startujemy. Projektanci na start. We wtorek w ITVN Extra. Chcemy zagłębiać się w naturę zjawisk? Ciekawość to mogłaby być definicja naszego programu. Tropić zagadki ludzkiego organizmu. Jest w nas coś takiego, co nas ciągnie w otwarte przestrzenie. Ujawniać techniczne triki. Opatrzcie, jak działa Photoshop. Zapewniamy naukowy dreszczyk dzień po dniu. De facto od poniedziałku do piątku w ITVN Extra. Mistrz świata w kickboxingu. Człowiek, który żadnej pracy się nie boi. Dowiedzie tego podejmując się, najtrudniejszych wyzwań. Kompleksowa naprawa autobusu miejskiego. Serwis 70-tonowego czołgu. Czy mordercza praca kilometr pod ziemią? Nie jest lekko. Zobacz jak walczy poza ringiem. Przemek saleta. Najcięższe zadania. W czwartek w ITVN Extra. Wynalazki są warunkiem postępu. To był cud. Dziś konserwy są wszechobecne. Można zapuszkować wszystko, od hamburgerów po ostrygi. Dzięki naukowcom odważne wizje stają się rzeczywistością. Jak przeskoczyliśmy od kalkulatorów do laptopów. Kulisy największych odkryć. Tak powstał hot binarny, alfabet współczesnych komputerów. Przedziwna nauka. W piątek w ITVN Extra. Przemierza Azję, odkrywając jej kulturowe dziedzictwo. Jako, że jestem gościem, dostałam głowę. Z dala od turystycznych szlaków dokonuje pasjonujących odkryć. Nie mogę się doczekać. Tego nie znajdziesz w przewodnikach. Tajemnicze rośliny, zagadkowe obrzędy, legendy i rdzenni mieszkańcy. Dołącz do Łowczyni Skarbów w piątek w ITVN Extra. Przemek Kossakowski w pasjonującym programie. To jest jakiś rodzaj gry i ja w nią wejdę. Testuje na sobie granice ludzkiej wytrzymałości. Podobało mi się, że umieram. Przeżywa skrajne sytuacje, w których może się znaleźć każdy z nas. To jest twoja sala porodowa. Bolesne doświadczenia, których wolelibyśmy uniknąć. Naprawdę się boję. Jak wiele będzie w stanie znieść. Nie wiem, co się wydarzy. Nie zrozumiesz, dopóki nie przeżyjesz. Nowy program. Kossakowski. Inicjacja we wtorek w ITVN Extra. Wysportowane ciało to lepsze wyniki w każdej dyscyplinie życia. Dlatego polecamy... Wykończający trening. Wspaniale. I raz, i dwa, i do stu, i trzy. Takiej siłowni, jaką masz u siebie w piwnicy, nie powstydziłby się ani Pudzianowski, ani Saleta. Jak wypoczynek, to tylko aktywny. Przyroda i mnóstwo sposobów na poznawanie jej. A jak dieta, to zdrowa. Węglowodany plecz. Chociaż takie smaczne. Aktywny weekend w sobotę i niedzielę w ITVN Extra. Do jedzenia roślin przekonała już Polskę. Pora na świat. Dementuje wszystkie pogłoski, jakoby kuchnia wegetariańska miała być bez smaku i aromatu. Nie chodzi o to, z czego jest zrobione, tylko jak jest przyprawione. Ta kuchnia smakuje i zaskakuje. Zwyczajny burak świetnie smakuje w połączeniu z czekoladą. Mm. Otwórz się na nowe. Polska Cytrynowa Kasza pęczak. Nowy program: Zielona Rewolucja Marty Dymek w piątek w ITVN Ekstra. Wieść niesie, że tej zimy w ITVN dzieci się zabawią. Dziś przeżyjemy niesamowitą przygodę. Będzie safari? Ruszyliśmy, już siedziemy, I podróż dookoła świata. My się zimy nie boimy. Znaleźliśmy lwy. Na zawsze gorąco i emocjonująco. Bajkowe seanse w sobotę i niedzielę w ITVN Extra. W Akademii wrestlingu nie ma taryfy ulgowej. Tutaj inni ludzie biznes. będą People chcieli cię zniszczyć. Pod okiem trenera zawodnicy poznają smak Uf. Proszę, zostawcie mnie. Popełniasz błędy? Jasne. To nie śmiej się z cudzią Chcesz być dziwą? Dla mnie jest śmieciem. Tutaj liczy się odporność i determinacja. Znajdź w sobie inspirację. Nowy program Akademia Wrestlingu. Dwa odcinki w poniedziałek w ITVN Extra. Tomasz Jakubiak odpala pod garami i serwuje świeżą porcję przepisów. Szybko i prosto. Razem z warzywami przesmażę kiełbasy i kurczaka. Sili, która jest w niej zawarta, daje niesamowity aromat. Zobacz, co w nowym sezonie... Trochę estragonu. To wyjątkowo anyżowe zioło. ...włoży do garnka. Ten zapach, te aromaty, które tu się unoszą, no po prostu zniewalające. Nowy program Jakubiak Rodzinnie. W poniedziałek w ITVN Extra. Każdy chce ładnie mieszkać i dobrze jeść. Jak to zrobić? Po polsku. Do działa. Najzdolniejsi polscy projektanci i kucharze biorą się do roboty. Chodzę do pokoju co widzę? Śniadanie. Pięknie pachnie. Kopniak energii na resztę dnia. Efekt szoku. Tutaj tradycja miesza się z nowoczesnością. Aromatyczne, świeże wióry. Nie taka bułka z masłem. Pasja, energia, inspiracja. Wegański mazurek. Super, ekstra, fajnie. Zaskakujące rozwiązania. A konkretnie? Spójrzcie. Remont 48 godzin. Trafione w dyszkę. Jakubiak rodzinnie. Pięknie urośnie. Podzielić M2. Najmniejszy pokój świata. Zielona rewolucja Marty Dymek. Wegańskie gołąbki. Czy na pewno umiesz gotować? No będzie cudowny Witaj w domu. Od wtorku do soboty z ITVN Extra. Bezkompromisowi, odważni, Dociekliwi. W dzisiejszym pędzącym świecie ludzie poszukują coraz mocniejszych wrażeń. Eksperymentują. Pierwsza coś takiego widzę? Będzie dzisiaj gorąco. Ryzykują. Świeży nożek. Kilotyna. To są jakieś rzeczy sporne. I brną w niezłą kawałę. Przełamują tabu. Betlejewski, prowokacje. To jest prowokacja, to są aktorzy. Usterka. Zobaczy coś nowego. Kossakowski, nieoczywiste. To jestem, tam jestem. Handlarze. Będzie jeszcze ciekawiej, Niesamowity. Do zobaczenia. ITVN Ekstra. Witaj w świecie bez fikcji.